No, najczęściej to jest spotykane jako świnia. Może mieć różne kształty, na przykład świnka, domek, portfel. I właśnie zastępuje bank, czyli tam możemy pieniądze chować.
Największa, którą widziałem, była czarna i z napisem Skarb Pirata.
To jest taki przedmiot, który wrzucamy tam pieniądze i je przechowujemy.
Jakby zebrać je wszystkie na świecie, to byłoby strasznie dużo pieniędzy.